Witam. W związku z koronawirusem to, co wyprawiają rzymscy katolicy, żeby ustała pandemia koronawirusa, to jakaś zbiorowa paranoja. Kierują swoje modlitwy do kogo popadnie, do fałszywej Maryi i do swoich ustanowionych świętych. Oczywiście zanoszą też prośby i modlitwy do Pana Boga i Pana Jezusa Chrystusa, ale większość ich modlitw jest kierowana do stworzenia, czyli ludzi. Nawet papież ogłosił światową modlitwę o ustanie koronawirusa, klęcząc przed krucyfiksem i obrazem maryjnym. Modlitwy są kierowane głównie do tak zwanej Królowej Nieba, zwaną w katolicyzmie jako Maryja, lub przy jej wstawiennictwie. Patrząc na dzisiejsze czasy, nic się nie zmieniło w zachowaniu i bałwochwalstwie ludzkim, zmieniły się tylko czasy. Pytanie, czy modlitwy i prośby bałwochwalczego Kościoła rzymskokatolickiego zostaną wysłuchane przez Pana Boga? Na to pytanie możemy znaleźć odpowiedź w Starym Testamencie, w Księdze Jeremiasza. Ty zaś nie wstawiaj się za tym narodem, nie zanoś za niego błagań ani modłów, ani też nie nalegaj na mnie, bo cię nie wysłucham. Czy nie widzisz, co czynią w miastach Judy i na ulicach Jerozolimy? Synowie zbierają drewno, ojcowie rozpalają ogień, a kobiety ugniatają ciasto, by robić pieczywo ofiarne dla Królowej Nieba, a nadto wylewają ofiary z płynów dla obcych bogów, by mnie obrażać. Czy mnie obrażają, wyrocznia Pana, czy raczej siebie samych na własną hańbę? Dlatego to mówi Pan, oto się żar gniewu mojego rozlewa na to miejsce, na ludzi i na zwierzęta, na drzewa polne i na owoce ziemi, płonie i nie zagaśnie. Dlatego tak mówi Pan, oto sprowadzę na nich nieszczęście, którego nie będą mogli uniknąć. Będą do mnie wołali, ale ich nie wysłucham. Mogą pójść miasta judzkie i mieszkańcy Jerozolimy, by wzywać bogów, którym palili kadzidło. Wcale ich jednak nie wysłuchają w czasie ich nieszczęścia. Bo ile masz miast, tyle też bogów, Judo. Ile ma ulic Jerozolima, tyle wznieśliście ołtarzy hańbie, ołtarzy kadzielnych dla Bala. Ty zaś nie wstawiaj się za tym narodem i nie zanoś za niego błagalnych modłów, bo ich nie wysłucham, gdy będą do mnie wołać w czasie nieszczęścia. Fragmenty te dotyczą Izraela, narodu wybranego przez Pana Boga. Oczywiście Kościół rzymskokatolicki nie jest wybrany, ale podane fragmenty odzwierciedlają bałwochwalcze praktyki, które przetrwały aż do dnia dzisiejszego w Kościele rzymskokatolickim. Dlaczego Pan Bóg mówi, żeby Jeremiasz nie wstawiał się za tym narodem? Moim zdaniem dlatego, ponieważ bałwochwalstwo i sprzeciwianie się Panu Bogu musi zostać ukarane. Gdyby Pan Bóg ich nie ukarał, dalej by tak czynili, wychodząc z założenia, że czynią właściwie, dopuszczając się bałwochwalstwa, służąc i składając ofiary obcym bożkom.
Ciekawym fragmentem jest werset trzynasty. Bo ile masz miast, tyle też bogów, Judo. Czyż nie ma fałszywej Maryi z nazwami miast? Tak zwana Matka Boska Częstochowska, Fatimska, z Guadalupe i tak dalej. Jest tego oczywiście więcej, ale nie wystarczyłoby mi czasu na wymienianie wszystkich miast maryjnych. I dalej. Ile ma ulic Jerozolima, tyle wznieśliście ołtarzy hańbie, ołtarzy kadzielnych dla Bala. Czy nie jest to nawiązanie do katolickiej procesji? Spójrzmy, ile wizerunków tak zwanej Matki Bożej jest objęte kultem. Jest tego sporo i jest to bałwochwalstwo, czyli cudzołóstwo duchowe w czystej postaci, kultywowania obrazów i rzeźb, mimo iż przykazanie Boże mówi jasno. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby ani żadnego obrazu, tego co jest na niebie wysoko, ani tego co jest na ziemi nisko, ani tego co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Ale czytajmy dalej. I rzekł Pan do mnie, nie wstawiaj się za pomyślnością tego narodu, nawet jeśli będą prosić, nie będę słuchał ich wołania, a jeśli będą składać całopalenia i ofiary z pokarmów, nie przyjmę ich, ale raczej wyniszczę ich mieczem, głodem i zarazą. I powiedziałem, ach, Panie Boże, oto prorocy mówią im, nie ujrzycie miecza, nie zaznacie głodu, ale bowiem prawdziwy pokój zapewnię wam na tym miejscu. I rzekł Pan do mnie, prorocy ci głoszą kłamstwo w moje imię, nie posłałem ich, nie dawałem poleceń, ani nie przemówiłem do nich. Kłamliwe widzenia, zmyślone przepowiednie, urojenia swych serc, oto co wam przepowiadają. Dlatego to mówi Pan o prorokach, którzy mimo że ich nie posłałem, przepowiadają w imię moje tymi słowami. Miecza i głodu nie będzie w tym kraju. Od miecza i od głodu poginą ci prorocy, ludzie zaś, którym oni przepowiadają, będą wyrzuceni na ulice Jerozolimy jako ofiary głodu i miecza. Nikt ich nie pochowa, ani ich żon, ani ich synów, ani ich córek, i wyleje na nich ich własną nieprawość. Wszyscy mężowie, którzy wiedzieli, iż żony ich składają ofiary obcym bogom, i wszystkie kobiety stojące w wielkiej gromadzie oraz cały lud mieszkający w ziemi egipskiej w Patros, odpowiedzieli: nie posłuchamy polecenia, jakie nam przekazałeś w imię Pana. Raczej wprowadzimy w czyn wszystko, co postanowiliśmy sobie. Składać ofiary kadzielne Królowej Nieba, składać na jej cześć ofiary płynne, podobnie jak to czyniliśmy my, nasi przodkowie, nasi królowie oraz nasi przywódcy w miastach judzkich i na ulicach Jerozolimy.
Wtedy mieliśmy pod dostatkiem chleba, powodziło się nam dobrze i nie spotkało nas nic złego. Od czasu, gdy zaprzestaliśmy składać Królowej Nieba ofiary kadzielne i płynne, cierpimy niedostatek wszystkiego i giniemy od miecza lub głodu. A kobiety powiedziały: ilekroć składamy Królowej Nieba ofiary kadzielne i płynne, czyż nie za wiedzą naszych mężów przygotowujemy dla niej ciastka z jej wizerunkiem albo wylewamy płynne ofiary? Jeremiasz zaś rzekł do całego ludu, do mężczyzn, do kobiet i do wszystkich ludzi, którzy dali mu tę odpowiedź. Czy Pan nie pamięta już i nie zachowuje w swym sercu ofiar, jakie składaliście w miastach judzkich i na ulicach Jerozolimy? Wy, wasi przodkowie, królowie, przywódcy i prosty lud? Pan nie mógł już znieść niegodziwości waszych postępków ani ohydnych czynów, jakie popełnialiście. Dlatego kraj wasz został obrócony w ruinę, w pustkowie, stał się przedmiotem klątwy bez mieszkańców, jak to trwa do dziś. Za to, że składaliście ofiary kadzielne i grzeszyliście przeciw Panu, że nie słuchaliście głosu Pana i nie postępowaliście zgodnie z Jego prawem, Jego przykazaniami i Jego rozporządzeniami. Przyszło na was takie nieszczęście, jakie trwa dzisiaj. Z rzymskiego kościoła katolickiego wypływa narracja, że koronawirus to znak i jest to czas próby, pokuty za grzechy świata i jest to kara Boża. Nie wiem, czy jest to kara Boża, czy poczynania ludzi do depopulacji ludzkości, ale wiem jedno, że Pan Bóg karze grzeszników i nie wspomaga ich w czasie nieszczęścia. Dlatego prośby i modlitwy rzymskiego kościoła katolickiego nie zostaną wysłuchane, a jeśli pandemia ustanie, to nie z powodu modlitw i próśb bałwochwalczego kościoła rzymskokatolickiego. A rzymski kościół katolicki, głosząc, że jest to kara Boża, nie przyjmuje albo nie chce przyjąć do wiadomości, że to właśnie oni są tymi grzesznikami, którzy prowadzą bałwochwalstwo i cudzołożą z obcymi bożkami, zwodząc ludzi. Wszystkie nieszczęścia spadające na świat i na naród polski, jak rozbiory, wojny światowe i tak dalej, są spowodowane cudzołóstwem Kościoła rzymskokatolickiego z obcymi bożkami, z tak zwaną Królową Nieba, fałszywą Maryją, jak i innymi. Oczywiście rzymscy katolicy zawsze mogą się nawrócić i przyjść do naszego Pana i Wybawiciela Jezusa Chrystusa, w którym mamy odpuszczenie grzechów i życie wieczne dzięki łasce Boga Ojca. Jednak muszą odwrócić się od swojego dotychczasowego postępowania, potłuc swoje posągi, figury i rzeźby, zniszczyć obrazy, odejść od bałwochwalczych i pogańskich praktyk, póki jest jeszcze czas na nawrócenie. Znaki końca pojawiają się od dłuższego czasu, a pandemia koronawirusa nie jest wyjątkiem i kolejne wydarzenia związane z przyjściem naszego Pana i Wybawiciela Jezusa Chrystusa będą się pojawiać. A to musi się stać, jak mówił Pan Jezus Chrystus. Czy chrześcijanie powinni obawiać się czasów ostatecznych? Oczywiście, że nie, mimo iż będą to straszne czasy, ponieważ prawdziwi chrześcijanie wiedzą, kto jest ich Panem i Wybawicielem i w kim złożyli nadzieję na życie wieczne.
Martwić powinni się ci, co nie wiedzą, dokąd zmierzają i w tym świecie pokładają nadzieję. Niech wam Pan Bóg pobłogosławi, bracia i siostry, w Panu Jezusie Chrystusie. Dziękuję za uwagę.